Hejka kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z serii. I dzisiaj razem z fankami przechodzimy 99 nocy w lesie, albo i nawet więcej, tak jak wiecie, seria o Robuxy. I na początku poszłyśmy do kosmitów i udało nam się przejść, ale to dopiero potem, bo okazało się, że był najazd, ja też miałam mało życia i po prostu wróciłam do bazy, gdzie w sumie nic takiego ciekawego nie robiłam oprócz tego najazdu. Potem właśnie znalazłam złotą skrzynkę, ale najpierw zabiłam wilka i trafiła mi się
Skóra.
Potem właśnie trafiłam plan obronny, a tutaj trafiłam gigantyczny worek i się mega cieszyłam. Wróciłam do kosmitów i trafiłam laserowy miecz. Gdy wróciłam znowu do bazy, to chciałam wam pokazać, jak wygląda. Moim zdaniem mega ładna. Poszłyśmy potem do tego zamku
kosmitów, zamku kultystów.
I tutaj właśnie razem wspólnie wszystkie ich pozabijałyśmy, żeby otworzyć skrzynki. Gdy to nam się udało, to otworzyłam złotą skrzynkę i diamentową. Potem otworzyłam kolejną złotą skrzynkę, gdzie trafił mi się plan obronny, potem żelazne ciało i jest 99 dzień. Tutaj nasza strefa relaksu, potem sobie zjadłam gulasz i odpoczywałam sobie w strefie relaksu, bo w sumie mi się troszkę tutaj nudziło już. I została jedna fanka i razem z fanką ustaliłyśmy, że to będzie na tyle, bo i ona już powoli musiała kończyć i ja też już byłam zmęczona, musiałam kończyć, bo grałyśmy w sumie późno.
A więc to będzie na tyle. Papatki!